Cześć wszystkim! Dzisiaj będzie taka informacja, mm, bo zbliża się jakby mm, takie, no, jakby odnowienie naszego kanału. Mała rewolucja.
No przechodzimy na wyższy poziom, właśnie nabiliśmy sobie no, kolejny level na kanale.
Tak, na YouTube. <laughs> E, tak, coś się dzieje, no coś się dzieje, no właśnie, e, no zauważyliśmy, że o, o, ostatnio zauważyliśmy, że je, jednak nasze filmy nie są takie, no, to, takie dobre, no bo jednak wiadomo, nie jesteśmy przygotowani do nich ani, ani nic, no.
No i właśnie. Super.
Mm, tak, tak na szybko, no i w końcu uznaliśmy, że, że to jest jednak takie do bani.
No robimy to na chama i nam się to nie podoba.
<laughs> No, sami widzicie zresztą, że, że to nie jest jakoś nie wiadomo co, dlatego teraz zmieniamy jakby strukturę naszego kanału i mamy nadzieję, że to będzie lepiej wyglądało, będzie bardziej profesjonalne. No, jakoś tak.
No i tyle, no i dlatego spodziewajcie się teraz filmów nie tak jak, że robimy je trzy cztery filmy na, na tydzień, tylko no trochę, teraz będą trochę rzadziej, gdyż będzie nam to zajmowało dużo więcej czasu.
Tak, tak. Mm.
Będzie to bardziej profesjonalnie, no coś za coś trzeba w końcu zrobić.
Mhm.
No i to będzie tyle.
I jeszcze... No, jeszcze... Yy, nie wiem. Nie kupujcie wybuchających betów. <laughs> Nie, żartuję. Yy, to nie nasza sprawa, dlatego...
Nie mieszajmy się, bo jeszcze nas będą hejtować.
A to dobrze. To dobrze, będziemy lepiej zauważalni. Nie no, żartuję. To tyle. Yy, mamy nadzieję, że, że będzie coraz lepiej, będzie coraz więcej widzów. Oczywiście subskrybujcie i... No i tyle. Cześć!
Trzymajcie się.